Poppy Playtime Chapter 3. Pewnie każdy z was nie może doczekać się już jego wydania. Ale w dzisiejszym odcinku możemy zobaczyć, jak tak naprawdę będzie wyglądał. Dzień dobry wieczór, z tej strony oczywiście przemekbestgames, a dziś obejrzymy oficjalne trailery chaptera 3 Poppy Playtime. Jeżeli nie możecie tak samo jak i ja doczekać się premiery chaptera 3, to pamiętajcie o łapce w górze i subie z dzwoneczkiem na tym kanale. Jeżeli zostawicie tutaj 10 tysięcy łapek w górę, to przebieram się za Huggy'ego Wuggy'ego i idę do sklepu i będę śpiewał na cały głos swoją piosenkę. Serio, zobaczycie to. Napiszcie także w komentarzu hashtag chapter 3, aby mieć szansę zgarnąć 3 dyszki PSC. To, czy ci się udało, dowiesz się w kolejnym filmie. Dobra, ja już nie przedłużam, bo nie mogę się doczekać. Jedziemy z tym śledziem. Powiem wam szczerze, że jedną z ciekawszych postaci, która będzie w chapterze trzecim, jest dla mnie Candy Cat. I jestem ciekawy, jak ona będzie wyglądała, ale dzięki temu trailerowi jesteśmy w stanie to zobaczyć. Popatrzcie tylko na to, ja jestem mega ciekawy. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. O nie, Candy Cat! Ej, ale ciekawe, jak tutaj będzie nasze zadanie, co będziemy musieli tutaj zrobić, jak przed nim uciec. Gdzie jest ten kotek? On goni tutaj wszędzie, widzicie to?
Ja nie mogę, jaki to jest wielki, ogromny bydlak.
Patrzcie, on tam jest tuż za nami. Ale czad, ale co on tutaj ma zrobić? Czy on ma przepchać ten wózek? Co jest? On nam w końcu pomaga, jest dobry czy zły? Co jest? On nas spycha w jakąś otchłań i musimy tutaj złapać się. A Candy Cat? Candy Cat w końcu jest pokonany i biedny spada tam w otchłań. Biedny kotek. Ej, właśnie, jesteście team koty czy team psy? Napiszcie teraz w komentarzu, ale co tutaj na tym trailerze się wydarzyło? Jeżeli tak będzie wyglądał chapter 3 i Candy Cat, to ja jestem w 100% na tak, widzowie. Nie wiem, czy wy tak samo. Poppy Playtime Chapter 3 Game Trailer. No i to jest to, na co wszyscy czekamy, widzowie. Tu może być naprawdę łogiń, dlatego ja już tutaj klikam play i oglądamy ten kozacki trailer chaptera trzeciego. Mam nadzieję, że będzie kozacki. Zapowiada się bardzo ciekawie. Na razie jest podobny do tego trailera chaptera trzeciego od Poppy Playtime, tego prawdziwego. Co? Ktoś zabrał tę maskę? Ej, jakby tak było? Rozkminione. Jakie pomieszczenie kozackie. Ej, widzowie! Ja! Totalnie wygląda to niesamowicie. Wow! Jak coś takiego zrobić w ogóle? Jak ktoś coś takiego zrobił? Ja bym chciał poznać, jak takie coś się robi. Widzieliście, tam była żółta też łapka. Playcare, czyli nowe pomieszczenie. I multum zabawek? Co tam było, widzowie? Ja to chcę aż przyjrzeć się temu. Ej, to wygląda, jak to by były jakieś maski. Takie wiecie, jeżeli ktoś nad morzem sobie chodzi w przebraniu Kubusia Puchatka i bierze dychę za zdjęcie, to właśnie tu jest magazyn takich przebrań, masek. Zobaczcie, jest i Mommy Long Legs, Koto Pszczółka, PJ. No są tu dosłownie wszyscy. Jakieś nowe, ukryte pomieszczenie i łapka żółta burzyłaby ściany. Widzieliście to? Ej, jeżeli taką moc miałaby ta żółta łapa.
I tutaj jakieś nowe pomieszczenia, no niesamowicie to wygląda. Coraz bardziej czekam na ten chapter 3. Nie wiem, kiedy on dojdzie. I nowa postać! Ta nowa postać, która siedzi na toalecie, niczym ja rano. Zobaczcie, jaki on byłby gigantyczny. Ciekawe, co on by nam chciał przeszkodzić. W czym chciałby nam przeszkodzić? Oczywiście pewnie w wyjściu z fabryki, ale w jaki sposób? I Daisy Kwiatek! No nie! Na tym trailerze wydarzyło się więcej niż w całym moim życiu, widzowie, chyba. <laughs> Ale tutaj mamy coś naprawdę ciekawego, bo mamy przedstawiony upgrade Bunzo Bunny przez prototyp, czyli eksperyment 1006. Nie oglądałem tego w ogóle, także jestem ciekawy, czego tutaj, moi drodzy widzowie, możemy się spodziewać. A jeżeli wy jesteście tak samo ciekawi i czekacie na chapter 3, to zostawcie w tym momencie łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Dobijamy tutaj 10 tysięcy łapek w górę i lecimy z kolejnym takim odcinkiem, widzowie. Wiem, że dacie radę, także oglądamy. Co to, jakieś tajne laboratorium? Zobaczcie, Mommy Long Legs jest w jakimś takim, nie wiem jak to nazwać, ale takim szklanym czymś. I patrzcie, tutaj chłop w masce, czyli tej z trailera, jest w jakimś tutaj takim skafandrze i daje jakąś teczkę Poppy? Ale co tu się dzieje, widzowie? To naprawdę ma sens. Ej, ale naprawdę to jest tak ładnie zrobione. Rzeczywiście takie pomieszczenie w chapterze trzecim może rzeczywiście być. To miałoby naprawdę sens, no bo przecież laboratorium, tak? To naprawdę wygląda jak teraz prawdziwe laboratorium, bo do tej pory nie mieliśmy takiego miejsca ani w chapterze drugim, ani tym bardziej pierwszym. No jest tutaj bardzo creepy, jest ciemno i gdybym ja grał w tą grę, chapter trzeci już teraz, no to bym się trochę scykał. I mamy tu jakieś takie pomieszczenie i jest i Bunzo Bunny, czyli nasz słodki króliczek, który pamięta o naszych urodzinach. I co? On ma rękę! On ma rękę, która była podobna w ogóle do Killy i Willy. Patrzcie na to, tak mi się to skojarzyło. To jest totalnie właśnie ręka tej postaci. Tak mi to się wydaje, tak mi się to skojarzyło. Nie wiem, czy to jest prawda, ale ten trailer oceniam na 8 na 10, naprawdę. Jednak to nagranie chyba będzie jednym z lepszych, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Co widzimy już w tym momencie, a jest to tylko pierwsza sekunda, zobaczcie, <laughs> pierwsza sekunda, a już tutaj ja widzę Daddy Longlegs, widzę maskę i chyba to jest w ogóle Bron, także no grubo. Ściągnięta maska Brona, jak on ma straszną twarz i on mdleje, czyli rzeczywiście jakiś tutaj gaz trujący został wypuszczony w fabryce Playtime. Wow, a Daddy Longlegs? Daddy Longlegs nam pomaga i jest w masce przeciwgazowej. My też chyba jesteśmy w masce przeciwgazowej, na to wygląda. Ale dlaczego Daddy Longlegs nam pomaga? Przecież jego żona, czyli Mommy Longlegs, no nie była zbytnio do nas pozytywnie nastawiona, a tutaj? A tutaj mamy jakąś zagadkę i kłódkę z Bronem? Co my tutaj musimy zrobić? Czemu kłódka ma wizerunek Brona? Daddy Longlegs, powiedz, o co tutaj chodzi! Czemu on nam tutaj nic nie mówi? Co my tutaj mamy zrobić? Ej, to wygląda jak prawdziwe Poppy Playtime. Normalnie gameplay, full gameplay, chapter 3.
Matko jedyna, co tutaj za straszne oczy się dzieją, aż mnie ciarki, moi drodzy widzowie, przeszły. Łapy jakieś straszne, czy to są łapy Mommy Long Legs, a może to są ręce Baby Long Legs? Tak mi się wydaje, matko, jakiś straszny potwór tutaj. Baby Long Legs zapowiada się, że jest najbardziej przerażającą postacią w ogóle, kiedy jakąkolwiek ujrzeliśmy w fabryce Playtime. Ale okazuje się też, że Kissy Missy potrzebuje naszej pomocy i chce wiedzieć, co jej się w ogóle stało, dlatego obejrzmy ten trailer, bo jestem mega ciekawy, co nas czeka w chapterze trzecim. Jesteśmy w jakimś nowym pomieszczeniu, wygląda fajnie, kolorowo, jak to zazwyczaj w fabryce Playtime. I co jest tutaj? Kwiatek Daisy Stokrotka i Mommy Long... Fuj, Mommy Long Legs. Kissy Missy podaje nam pomocną dłoń, ale kwiatek jej przeszkadza. I co się dzieje z Kissy Missy? To jest pytanie. To byłoby spoko, gdyby ona rzeczywiście okazała się dobrą postacią, no. Daisy, kwiatek Daisy zamknął nas w więzieniu i zabrał nam obie łapki. Ej, to niemiłe, niemiłe ze strony tego kwiatka. Myślałem, że on będzie milszy. A tu okazuje się, że zabrał nam obie łapki. Gorzej niż Mommy Long Legs. Nieładnie, nieładnie. Ale jest i Kissy Missy, która ona nam daje znowu pomocną dłoń i mamy swoją łapkę, dzięki której wyburzymy, tak? Bo przecież ta ręka ma moc burzącą. Tak! Ona naprawdę jest silna, jakąś nadprzyrodzoną moc nam daje i Kissy Missy pokazuje nam, że jest okej, że łapka w górę, że wy musicie zostawić łapkę w górę pod tym filmem. Ktoś porwał Kissy Missy. I jeżeli zostawiliście łapkę w górę pod tym filmem w tym momencie, macie na to 10 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. To słuchajcie, jesteście sztosem i uratowaliśmy Kissy Missy.